Witam Państwa dzisiaj na Malinach i w ten piękny, słoneczny dzień chciałbym przedstawić bieżące zalecenia na temat uprawy właśnie tego gatunku. Witam Państwa, Michał Malicki, Agrii Polska. Tak jak wspomniałem, jesteśmy tutaj na plantacji malin. Akurat w tym momencie maliny letnie, które zbliżają się już do owocowania. Chociaż przechodzą przez nasz rejon burze, deszcze, za mną słychać motopompę, bo tej wody ciągle brakuje i wciąż tu jest prowadzone nawodnienie. A dlatego właśnie spotykamy się w takim miejscu, gdzie ta plantacja wygląda nie najgorzej, ale są miejsca, gdzie, gdzie te pędy są bardziej pouszkadzane, żeby zwrócić Państwu uwagę na to, jak ważne w tym momencie będzie odżywianie roślin, tak żeby te owoce na krzewach, które były uszkodzone przez zimę i przez wiosenne przymrozki, żeby te owoce dorosły nam do oczekiwanej wielkości, jakości i mogły być sprzedane w klasie ekstra. To, co widać za mną, to oczywiście dorastające owoce, już za kilka dni może jakieś tam pierwsze czerwone będą zbierane, ale gdzieś w głębi krzewu widać, że owoce są mniejsze, są liście, które są przebarwione, żółte, liście spadają, na słabszych pędach wręcz ten wzrost i owocowanie zatrzymało się, pędy pousychały. Wszystko to jest efektem właśnie tych uszkodzeń. Nawet jeżeli pęd jest zielony, mamy problem z tym, że uszkodzona jest gdzieś podstawa pędu kwiatostanowego, no nie są one tak odżywione, jak być powinny. Same liście też gdzieś są e, delikatnie przebarwione, widać na nich małe niedobory, czy to fosforu, czy też potasu. Plus do tego teraz te saharyjskie upały i kolejne stresy dla rośliny. Miejscami pojawiają się również niedobory wapnia widoczne już na liściach, właśnie w związku z zaburzeniami przewodzenia. Jeżeli chodzi o ochronę, tutaj nie będziemy mieli jakichś wielkich problemów. No na pewno szara pleśń w tym momencie nie <laughs> będzie jakimś wielkim problemem, jeżeli mamy tak sucho. To, na co byśmy ewentualnie zwrócili uwagę, to rdza maliny, szczególnie na dolnych częściach krzewów, tam gdzie jest troszeczkę chłodniej. No i oczywiście na tych młodych, wyrastających pędach, a na plantacjach malin jesiennych, no to już tutaj na całych krzewach będziemy szukali tych małych, żółtych plamek. Tam na pewno zabiegi typu Zato będą nam się sprawdzały. W malinie jesiennej jeszcze cały czas preparaty siarkowe. Tam można tą siarkę podawać również w formie nawozów siarkowych. Żeby podawać tą siarkę bezpośrednio na liść, ona również będzie nieco przeszkadzała w rozwoju przędziorka. Wspomniałem, że dzisiaj głównie odżywianie, no tak jak słychać, leje się ta woda i fertygacja w tym momencie powinna iść cały czas. Jeżeli mówimy o malinie jesiennej, tam nawozy o składzie zrównoważonym, w malinie, która zbliża się do owocowania bądź jest już w okresie owocowania, produkty o podwyższonej zawartości potasu i w obydwu przypadkach przemiennie z saletrą wapniową, żeby tego wapnia dostarczać możliwie jak najwięcej. Również dla budowania pędów, bo wapń to nie tylko owoce, ale jakość pędów, które będą nam owocowały w przyszłym sezonie, bądź jak to w malinie jesiennej owocowały już za kilka tygodni.
E, Tutaj, jeżeli chodzi o to nawożenie dolistne, no to z jednej strony kierujemy się ku jakości owoców i tu bym Państwa zachęcał jeszcze w tym momencie, póki nie ma owoców czerwonych, do zastosowania czegoś takiego jak Folik Amical, czyli nawóz wapniowy z aminokwasami. Dajemy wapń, ale dajemy też aminokwasy, które pobudzają nam wzrost, pobudzają wzrost pędów kwiatostanowych, pobudzają gdzieś tam wzrost tych ostatnich kwiatów. Owoce będą na pewno dużo lepiej wykształcone. Mamy tam również jakieś mikroelementy, w tym bor, także ten okres kwitnienia, zapłodnienia, wzrostu owoców będzie przebiegał na pewno dużo lepiej. W momencie, kiedy pojawiają się już owoce, owoce czerwienieją, podajemy moim zdaniem wapń, który nie zawiera azotu, czyli na przykład Mobical, gdzie mamy wapń w połączeniu z krzemem. Ten dodatek krzemu będzie nam również wspierał rośliny w momencie takich właśnie stresowych warunków, tego intensywnego słońca, kiedy krzewy niemalże parzą się od tego słońca, również będzie to wpływało na kondycję liści, blaszki liściowej. Nawożenie wapniowe czy wapniowe z krzemem to jedno, ale wspomniałem, że mamy uszkodzone pędy, uszkodzone wiązki przewodzące i nie wszystko to, co podamy do gleby, będzie mogło być pobrane bezpośrednio do liści i do owoców. Także w międzyczasie zabiegi nawozami fosforowo-potasowymi, takimi jak Folik Makro P K, jeden, dwa zabiegi, ewentualnie jeszcze później w trakcie zbiorów wykonanie może jednego zabiegu, żeby ten, te deficytowe pierwiastki, które tak jak na przykład fosfor jest bardzo wolno przemieszczany z gleby, one były dostarczone bezpośrednio na owoce, tam i bezpośrednio na te liście, które mają budować jakość tych owoców. A jako samo takie podniesienie kondycji liścia, myślę, że przyda się również magnez, który w takich warunkach właśnie tych stresowych temperatur też jego pobieranie bywa zaburzone, często pojawiają się jakieś przebladzenia liści, chlorozy. Tutaj na przykład Folik Maxcop jako takie uzupełnienie magnezu, ale też delikatne uzupełnienie potasu będzie idealnym rozwiązaniem. No, jest tych zabiegów troszeczkę, ale patrząc na to, że tych zabiegów chemicznych wykonujemy nieco mniej z racji na pogodę, myślę, że warto pomyśleć o doskonałym odżywieniu. I pamiętajmy również, że taka pogoda to moment, w którym idealnie rozwijają się wszelkiego rodzaju szkodniki, między innymi przędziorek. No tu w malinie owocującej już za kilka tygodni, czy też kilka dni nawet, nie będzie on miał jakiegoś większego wpływu na plon, ale patrzmy na malinach jesiennych, tam gdzie te pędy dopiero rosną, czuwajmy, patrzmy, czy nie wchodzi on gdzieś tam na wyższe partie. I myślę, że oprócz klasycznej chemii, takiej jak abamektyna w postaci kosamektynu, można kierować się na przykład ku produktom mechanicznym opartym na silikonach, takich jak na przykład Toro, który będzie mechanicznie zaklejał te formy ruchome, ograniczał ich żerowanie i tym samym doprowadzał, doprowadzał do śmierci. A w takich warunkach pogodowych, kiedy mamy sucho, nie mamy rosy, nie mamy wilgoci w powietrzu, te produkty będą na pewno bezpieczne. Nie polecam ich do stosowania tam, gdzie mamy owoce, ale na tam, gdzie maliny wciąż rosną, bądź tutaj później już po zbiorach, jeżeli będziemy chcieli utrzymać w kondycji te wyrastające pędy, to jak najbardziej będą produkty godne polecenia. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Zachęcam Państwa do tego, żeby chodzić po tych plantacjach, szukać szkodni- głównie szkodników. Tutaj przędziorek, pryszczarki. Tego szukajmy i wykonujmy zabiegi możliwie jak najwcześniej, żeby te owoce były jak najzdrowsze i życzę owocnych plonów.